Nadajemy dzisiaj z uzbeckiego więzienia, o czym świadczą z jednej strony kraty, z drugiej strony, może tutaj u Agaty będzie to lepiej widać, bawełna. Bawełna, zaraz będziemy ruszali na pole, żeby zbierać trochę bawełny, może nas poślą do kopalni złota i z bawełny i ze złota słynie Uzbekistan, w którego restauracji to znajdujemy się w tej chwili.
Ja mam na imię Agata.
Ja się nazywam Maciek
Jesteśmy Niekoniecznie o Menu.
i zapraszamy do stołu.
Myśmy zamówili same dania mięsne, tak naprawdę.
Bo
Nie, no nie jest tak, że nie ma.
innych tam nie ma.
Są warianty niemięsne, aczkolwiek tak, jest to kuchnia bardzo mięsna, uważana za dość tłustą. Jest to związane pewnie z jakąś gdzieś tam historią tego, że jest to kraj rolniczy, tak?
Mhm. No.
Agrarny, takie ładne słowo, gdzie wszyscy po prostu wychodzili wcześniej rano na to pole i zasuwali, więc musieli się dużo pożywnie i syto najeść. W związku z czym jest tak jak nie inaczej. Jak
No tak. Ale w ogóle ta kuchnia to jest taki koszyk rozmaitości w ten sposób bym powiedział, bo są tam rzeczy, które my znamy, są rzeczy, które kojarzy się z restauracji indyjskich, są dania, które mogłyby równie dobrze znaleźć się na chińskim stole, tureckim, jak również bałkańskim. Dużo, dużo, dużo dobra.
I ta różnorodność wynika z tego jakby umiejscowienia, tak, Uzbekistanu, czyli tego, że on się znajdował na tym szlaku jedwabnym, gdzie przecinały się różne drogi, kupcy się spotykali i zaczęła ta powolutku kuchnia gdzieś się powstawać, kształtować.
No tak. Mhm.
Później VIII wiek, w którym islam został wprowadzony na te tereny, powstały trzy ważne miasta i właśnie jednym z nich był Samarkand, bo to jest nazwa naszej restauracji, w której jesteśmy. Samarkand ma dwie siedziby w Warszawie. Pierwsza restauracja powstała na Ursynowie w 20 roku i powstało drugie miejsce, w którym jesteśmy dzisiaj. No i właśnie to jest dla mnie ciekawe, że dlaczego tak tych restauracji jest mało w ogóle w Polsce z tą kuchnią uzbecką? Dlaczego ona tutaj jest taka nieznana?
No bo to jest taki kraj, o którym niewiele osób może dużo powiedzieć. Po prostu, naprawdę. Co wiedziałaś o Uzbekistanie, zanim zaczęłaś się przygotowywać do dzisiejszego nagrania?
Nic, tyle co wiedziałam chyba, że nie ma dostępu do morza. To jest jedyne co.
No widzisz.
A, no właśnie a propos tej niepopularności i nieznajomości przez Polaków, a na przykład w 2018 roku National Geographic przyznał taką nagrodę Traveler Award
Stanowi.
Uzbekistanowi za jeden z najpopularniejszych i wtedy właśnie najbardziej popularny kraj, jeżeli chodzi o gastroturystykę. No to będziemy się dzielić.
Super.
Dziękuję bardzo.
Mhm.
Dobrze, ale ja teraz chciałabym właśnie, przejdźmy do...
A ja dostałem pałeczki i Agata też. Mamy tutaj pałeczki, możemy jeść pałeczkami.
Nie ma problemu.
Mamy też rękawiczki gumowe lateksowe.
Tak, plaw podobno je się rękoma, więc mogłoby się przydać.
A, no właśnie.
Poczekaj, mogę powiedzieć, co my tu mamy na stole.
Ja za zupę się z tym. A otóż mamy tutaj krupnik.
Mamy szurpa, czyli uzbecki rosół, tak można powiedzieć. Szurpa to też inaczej znaczy zupa po arabsku, a po persku jest to słona woda. Ja mam z kolei lagman, czyli makaron, który jest też podany w formie bulionu. Jest bardzo kolorowy na tym stole. Mamy chlebek, tradycyjny uzbecki chlebek. One troszeczkę inaczej wyglądają. Oni tutaj w ogóle na miejscu wypiekają te chlebki, to z tego co wiem. Ale te tradycyjne chlebki, one są troszeczkę większe, chyba bardziej płaskie i też w zależności od regionu mają swoje wzory, które coś tam znaczą. Mamy kapustkę, którą wygląda troszeczkę jak polska kapustka, chociaż nazywa się podobnie do kimchi, jakieś kimchi. I mamy też tradycyjną suróweczkę z pomidorów i z cebuli, także tak na pół na pół, pół na pół z tym mięskiem i to jest wszystko całkiem kolorowe.
Cimci rimci.
Próbuję makaronu. Lagman. Tradycyjny makaron z tych regionów, też transgraniczne danie, przywędrowało z Chin. Zaraz najpierw go spróbuję, jak on smakuje, a później mogę powiedzieć legendę, jak chcesz.
Dajesz.
To jest makaron ciągniony. Są różne wersje na świecie tego makaronu. Mówi się, że on przywędrował z Chin. Jest podobny do lamian chińskiego. Można też powiedzieć, że do udonu, chociaż udon jest taki bardziej robaczkowy. Jest to takie środkowoazjatyckie spaghetti?
Mhm.
Tak można nim powiedzieć.
Tak.
To mi smakuje tak jakby leczo z makaronem. Wiesz? Takie mięsne, ma ten posmak takiego węgierskiego leczo. Takie mięsko jest dosyć twarde, ale podejrzewam, że ono takie powinno być. Jest to danie tłuściutkie, ma też fajne tekstury, bo ten makaron jest mięciutki, warzywa chrupią, mięso jest twardawe. Bardzo dużo smaku jest w tym sosie. Ja ci to oddam, tak.
Zamieniamy się. Dobra.
Będziemy każde danie może omówimy, żeby to nie było bałaganu.
Zamieniamy się. Mhm. Idź dołem.
Idę dołem.
O, mhm. Tutaj będzie katastrofa. To danie niestety wysyła dla mnie złe sygnały, ma seler nacioły, papryczka, jakaś fasola, duże kawałki czosnku, no i udonowatość. To jest danie, które naprawdę... Te kluski nie są najładniejsze, nie są najrówniejsze, ale mają świetną konsystencję i tak wołają. Jesteśmy domowe, jesteśmy domowe.
Mhm. Ale fajnie tu się, dużo tu się dzieje w tym daniu, prawda? Bo się łączy i jest troszeczkę europejsko, i jest azjatycko, daleko azjatycko, jest Bliski Wschód, nie?
Tak. Bardzo europejsko. Mhm.
Opowiem Ci szybciutko legendę.
Legenda jest związana z tym, że gdzieś na szlaku właśnie jedwabnym podczas podróży spotkało się trzech wędrowców. Jeden miał ze sobą tylko kociołek, drugi miał ze sobą mąkę i suszone mięso, a trzeci miał warzywa i przyprawy. I tak się złożyło, że jeden z tych wędrowców był bardzo dobrym kucharzem. I on z tych wszystkich produktów właśnie zrobił to danie, a przejeżdżający przez okolice chiński dostojnik stwierdził, żeby chętnie spróbował tego dania. I on mu tak posmakowało, że nakazał później, żeby wszędzie to robili. Ale nie pytaj mnie, gdzie wszędzie, ponieważ tego nie doczytałam.
Na pewno na Węgrzech.
Dobrze.
Jak zupka.
Zupka szupra. No i to jest bardzo ciekawe doświadczenie. Bardzo aromatyczny, tłuściutki. Tu jest ten wyjątkowy smak, bo to jest jagnięcina czy cielęcina. Taki posmak mięsny, za którym ja akurat nie przepadam, tobie to na pewno będzie bardzo smakowało. Rosołowe oczka. Ta zupa też się charakteryzuje tym, że ma w sobie zboża jakieś. I tutaj jest, nie wiem, czy to jest kasza?
Krupnik.
No to jest krupnikowaty.
To jest krupnik.
To jest krupnikowate.
To wygląda jak krupnik. Jeszcze nie jadłem, ale wygląda jak krupnik.
To jest słone, rosół z ziemniakami, nie z makaronem.
Niektórzy by za to zabili, inni by za to zabili kogoś.
Na mięsko się nie odważę, bo to jest dla mnie już too much. Ale bulionik, myślę, że jakbym była chorą osobą i wypiła taki bulionik, to od razu bym odzyskała energię i chęć do życia i wigor.
Tak, zdecydowanie. Wigor? No dobrze. No.
Uwaga, stawiam.
Tak. Dla mnie to mięso w rosołku dla odmiany jest świetne, bo jest identycznie zrobione jak zupy, które znam z domu, więc ja tutaj czuję się, może nie jak w barze mlecznym, ale jak w polskiej restauracji, gdzie ktoś troszeczkę poszalał z papryką.
Jakbyś mógł to na polska kuchnia z twistem.
No, mógłbym tak powiedzieć.
Jakbyś dostał to w takim polskim, nie?
Mhm.
Uzbecki chlebek. Bardzo ważny element.
Tak, z pieca tandoori.
Ale tak, lepionka? Lepianka?
Lepianka.
Lepionka.
Mhm.
Podawany do każdego posiłku. On jest podobny do nana, no ze względu na to, że się robi go w piecu tandoori, ale jest bardziej taki bułkowaty, troszeczkę słodki ma smak.
To jest daleki kuzyn chałki, a w zasadzie dziecko chałki i chlebka.
Podawany do każdego posiłku, przy każdej uroczystości, przy tych wszystkich pogodnych uroczystościach zawsze jest liczona ilość, musi być parzysta ilość tych chlebków. Natomiast na stypach jest nieparzysta ilość chlebków.
Aha.
Znaczy, że któryś odszedł pewnie.
To tak jak u nas z kwiatkami chyba. Mamy jakieś tam zasady, że nieparzysta gdzieś tam.
No troszeczkę, że nieparzystą się daje. No to znaczy, no to troszeczkę odwrotnie jest, nie?
No ale
Chleba nie można odmawiać. Jak cię gospodarz częstuje chlebem, to nie możesz odmawiać i nikogo nie interesuje to, czy masz celiakię, czy nie. Myślę, że tam po prostu nikt nie ma celiaki.
nie odważy się mieć. Mm?
Jest z nim też związany taki przesąd, że chlebek musi leżeć pupką w taki sposób. Jakbyś zrobiła, ja tego nie zrobię oczywiście, ale tak zaprezentuję, że jakbym go tak położyła, to też by się gospodarz obraził.
Mm.
On musi leżeć tak.
Tak, pupkę zna tylko piec.
Pojawia się w różnych wersjach. Zapiekany z serem, zapiekany z mięsem, sote, z przyprawami wszelakimi, ale to jest ta najbardziej podstawowa wersja. Warzywa. Bo przecież jak obrończyni warzyw muszę spróbować tradycyjnej sałatki.
Właśnie.
A czuk, czuk, czuk.
Okay.
Na pewno mówię to źle. Znaczy, akurat to jest najbardziej podobne do polskiej letniej sałatki z pomidorami. Może w polskiej nie ma bazylii, ale tutaj ta czerwona cebula i świeży pomidor smakujący latem. Dosyć taki mięciutki, pewnie wcześniej posolony, żeby puścił wodę. Niczym to się nie różni od polskiej wersji, ale bardzo cieszę się, że jest na tym stole, ponieważ odświeża w ogóle tą tłustość i mięsność, która nam się tutaj pojawiła. Przepraszam, jest jakaś przyprawa.
Nie no, jest tajska bazylia. Albo anyż.
Pytanie, czy kapuścianka jest bliżej, kiszonki naszej, czy bliżej kimchi?
Wygląda to rzeczywiście jak pocięta grubo sałatka z kiszonej kapusty. Koperek, bazylia tajska i mało solna kapusta.
To ciekawe połączenie.
Przyprawiona trochę nietypowo. Jest tam papryczka, ale ona nie jest ostra. To są raczej takie ozdobne wiórki porozrzucane, też odświeżająca. No wolę i polską, i koreańską wariację, ale to też jest interesujące.
A bliżej Europy, czy bliżej Azji?
Europy.
Ja nam naleję uzbeckiej herbaty, ponieważ herbata w tradycji Uzbekistanu jest bardzo ważnym elementem. Podawana jest też do każdego posiłku. Zaczyna się od herbaty gorzkiej, zielona, głównie zielona, podawana gorzka, a na koniec dla osłody do deserku, do baklawy, czy co oni tam jedzą, podawana jest herbata słodka.
Lubię hałwę.
A my tu nie wiem, jaką mamy, bo trochę w ciemno wzięłam, ale chyba jest zielona taka uzbecka po prostu herbata.
Czyli nie słodka.
Czyli nie słodka. Znaczy, czy oni ją słodzą, ale na koniec. Na początek jest gorzka.
Gorzka, zielona herbata dobrej jakości. Więcej chyba nie da się tutaj powiedzieć.
Ale ona mi smakuje Azją.
Czym?
Nie wiem, czy to jest, bo jest coś takiego, że są te odmiany zielonej, czyli tych herbat są setki odmian, ale ta herbata w Azji smakuje mi inaczej, jak jesteśmy na jakichś wczasach.
Azją. A, że Azją.
A tą, co piję w Polsce, to smakuje inaczej. A ta mi smakuje, że czuję, że jestem po prostu na wakacjach azjatyckich, gdzieś w jakimś Wietnamie na przykład, albo w Tajlandii i sobie piję herbatkę do śniadania. Dziękujemy. Wszystko na razie sobie zostawimy.
Tak. Dziękuję bardzo. Dobra.
Dobrze, co ty jesz, powiesz?
Co ja jem? Co ja jem? Nie no, nie mogę się powstrzymać, przepraszam.
Będziesz jadł powodzenia.
Pałeczkami, no tak. Jestem Kupcem z dalekich stron, który zajechał ze swoimi utensyliami.
Co tam, kupcze, masz na tym talerzu?
Plaw, czyli takie danie, które chyba nie ma polskiego odpowiednika. To jest mięso zamarynowane na słodko ryż, marchewka, świetna zresztą, rodzynki, jakieś figi mogą się znaleźć i ciekawostka, przepiórcze jajko. Mieszkańcy Uzbekistanu rzeczywiście lubią pakować przepiórcze jajka do wszystkiego. <clears throat> Jest to takich, tak, jest to jakiś ich symbol właśnie szczęścia czy dobrobytu.
Może przynoszą szczęście.
To z kolei jest wycieczka w stronę Maroka. To z kolei jest wycieczka w stronę Tadżinów. Mieszkańcy Uzbekistanu jedzą i przygotowują rzeczy w wielkich, żeliwnych garach, w których to bardzo długo się gotuje.
Kazan się nazywa, tak?
Kazan się nazywa ten garnek i on potrafi być naprawdę bardzo duży. No i taki wymieszany przez kilka godzin gulasz niech będzie, ma zdecydowanie tadżinowy posmak.
Mhm. Dobra, panie, gadasz.
Więc jesteśmy w Afryce Północnej.
Dobrze, ale ja, w Afryce Północnej i co jeszcze o tym daniu? Ten konkretnie jak smakuje, jak ci to leży?
Bardzo ja lubię ten, tyle słodkości, ile tutaj jest. Uważam, że jest złotym środkiem. To jest punkt. <clears throat> Ostra papryczka nie pozwala mi w tej chwili się wypowiedzieć. Jest tu cieciorka albo ciecierzyca. Moja droga, pomożesz? Poratujesz?
Nie wiem, czy to jest rys to samo.
To jest to samo?
Tak.
Naprawdę? No, widzicie. No więc, dobra. Brak mi słów.
Ryż ugotowany na sypko, bardzo fajnie, każde ziarenko czuć, nie?
Tak, bardzo się tego pilnują w uzbeckiej kuchni.
Ryż al dente, ale już marchewka bardzo mięciutka, soczysta. To mięso, no niestety to nie jest mięso dla mnie, ponieważ jest z tymi takimi tłustymi przyrostami, no taki ma być, tak?
Mhm.
Dla osób, które bardzo lubią mięsko, no to jest to danie idealne, jeżeli chodzi o taki sycący posiłek, dużo oleju.
Mhm. No tak, bo my tutaj mamy... Tu jest dużo oleju, rzeczywiście, nie boją się.
Powiem Ci tylko właśnie z tym Aminem Timurem legendę związaną, ponieważ to on rozsławił to danie, jak podczas tych swoich licznych podbojów potrzebował dania, które będzie sycące, które da kopa energetycznego jego wojownikom, a jednocześnie będzie łatwe do zrobienia i stosunkowo łatwe do transportu. Ale podejrzewam, że oni osobno te składniki transportowali, a nie, że w tych, no ale wszystko wrzucali do kotła. I później jak miał przerwę w tym wojowaniu, to ci wojownicy z różnych stron wracali do swoich regionów, no i przywozili to danie ze sobą. W sensie opowiadali, że ono jest super pyszne i niektórzy kucharze do dziś timurowskie proporcje stosują, czyli porcja ryżu na porcję mięsa, na porcję marchewki.
Manty, czyli co kraj to pierogi.
Manty. Manty, manti.
No jest to sztuka. Jest z czego być dumnym, bo to nie jest takie łatwe. Tak?
Wygląda jak kapelusz Harry'ego Pottera.
Nie jest łatwe ulepić takiego pierożka. Znowu spotkanie na szlakach różnych podróżników. Trochę Chiny, troszeczkę dimsumy. Polskie no niekoniecznie, ale po prostu każdy kraj ma swoje pierogi, Uzbekistan ma też swoje. Jest bardzo dużo cebuli. Uzbecy kochają cebulę. Jedzą jej jeszcze więcej niż Polacy cebulacy. I proporcje do mięsa są naprawdę, nie wiem, czy nawet nie jest tutaj pół na pół tego.
Mhm.
Czy one się różnią od chinkali? No różnią się tym, że ciasto jest na pewno troszeczkę cieńsze, przynajmniej w tej wersji. Mają mniej rosołku, więcej cebuli i myślę, że tą nóżkę można jeść śmiało. Ze śmietanką, bardzo delikatne, leciutko słone. Fajnie czuć przyprawy.
To nie jest śmietana, to jest chyba jogurt. Tak mi się wydaje. Manti, manti.
A nie chcesz kulturalnie rękawiczką, czy będziesz jadł jak lud prosty?
Nie będę jadł w ten sposób. Ojejku, jakie to dobre. Gdy byliśmy
Zamknij buzię, zje przeżuj. Plujesz. Przepraszam.
tu tydzień temu, manty z szpinakiem wzięliśmy. Nie warto. Warto wziąć te.
No chyba, Maciuś, że ktoś nie ma, jakby nie ma wyboru, bo nie je mięsa. Ale są...
No, ale może mieć zawsze. To nie jest tak, że jakaś siła ludzi powstrzymuje przed jedzeniem mięsa i bywają potrawy, które <laughs> w wersji bezmięsnej wychodzą lepiej. Na przykład zupa szczawiowa. Ale te konkretne pierożki są naprawdę świetne, doskonałe.
Dlatego jesz pomidora. <laughs> Ale tak, przyznam ci rację.
Największą furorę na razie to robi.
Tak, powiem ci, że najbardziej to smakuje, aczkolwiek wszystko mi to smakuje.
Nie no, jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem.
Co?
Chinkali, strzeżcie się.
Czyli jakbyśmy mieli tutaj na podium, to stawiamy na pierwszym miejscu. Pierwsze miejsce zdobywają manty.
Tak. Manty. Drugie miejsce, no dałbym chyba kluseczkom, prawda?
Drugie miejsce laganon, lanon, lag.
Mhm. Plow prawie równo, ale jednak minimalnie niżej. No i zupka na koniec.
A ja kocham ten chleb. Kocham ten chlebek.
Tak, chlebek też jest świetny. Myślę, że 2 z plusem to jest dobra ocena.
Nawet bym dała jeszcze dodatkowy taki nie na dwa z dwoma plusami, no bo jest to wyjątkowa kuchnia na mapie naszej warszawskiej, tak?
2 z 2 plusami? No jest, ale ona się składa z samych znajomych rzeczy. Poza czym? No nie, nic tutaj rzeczywiście nie ma.
No dobrze, niech ci będzie.
Wszystko jest pyszne, no wszystko jest przynajmniej smaczne, <clears throat> ale no nie dzieje się tutaj nic, co mogłoby wyekspediować tę ocenę na poziom naszej trójki.
No ale może faktycznie zostańmy przy tym, co powiedziałeś.
2 z 2 plusami w takim razie.
No koniec.
A.
A teraz ty, ja mówię, a ty nagrywasz i nie widać mojej pięknej twarzy. O.
Właśnie.
Zagrywaj buziaka szerzej. Maćko to brzydzi, jak ja jem rękoma.
No trochę jest to.
Na Sri Lance jakbyś mi strasznie krzyczał na mnie, jak tak robiłam.
No to wszystko jadła rękoma, łapami. No właśnie. Otworzyła mi się. Pieróg mi się otworzył.